Specjalnie witamy serdecznie na trzeciej edycji Pomysłosfery, tym razem pod hasłem Wiosna Pomysłów. Ja nazywam się Aleksandra Klupś.
Ja się nazywam Agnieszka Kuce.
I witamy Państwa z ramienia organizatorek w tym momencie, czyli jako właścicielki NODN Progresfera, ośrodka, który prowadzimy już, jak się ostatnio zorientowałyśmy, od 12 lat, chociaż przyznam bez bicia, że współpracujemy ze sobą jeszcze dłużej. Trzy słowa wstępu, zanim oddamy głos naszym trenerkom. Dzisiaj czekają nas jeszcze dwa wystąpienia poza naszym. Na każdym kolejnym dniu poznacie Państwo kolejne osoby, które współpracują z tą pomysłosferą, bo jakby jednym z takich haseł, których też się mocno trzymamy w naszym ośrodku, jest dosyć świadomy wybór szerokich tematów i szerokich kompetencji. Budując nasz ośrodek, wiedziałyśmy, na czym chcemy się skupić, to znaczy na tym, żeby było praktycznie, żeby to z jednej strony to, co chcemy przekazać do szkół, to były konkretne rozwiązania możliwe do wprowadzenia w warunkach polskich, takie jakie są, a z drugiej strony, żeby było to jednak podparte na jakichś badaniach naukowych, na wiedzy, nie na mitach czy na przekonaniach. I wiedziałyśmy też od początku, w jakich obszarach to my jesteśmy dobre i z przyjemnością się podzielimy naszą wiedzą czy doświadczeniem. Wiedziałyśmy też, że nie jesteśmy dobre we wszystkim od wszystkiego. Dlatego z każdym rokiem z coraz większą przyjemnością zapraszamy do grona osób współpracujących z Pomysłosferą nowe specjalistki, nowych specjalistów od bardzo różnych dziedzin, od metodyki, od innowacyjnych aplikacji, od przedstawiania po prostu innego podejścia, od przedmiotów humanistycznych, matematycznych, przyrodniczych. Także żebyście właśnie Państwo mogli w pomysły w Progresferze znaleźć dokładnie to, czego potrzebujecie, czego aktualnie szukacie, czego potrzebuje Wasza klasa w danym momencie.
Sama pomysłosfera, Progresfera, przepraszam, <laughs> Progresfera organizująca pomysłosferę, to oczywiście szereg działań i pomysłów na to, co możemy wspólnie robić wokół edukacji i dla edukacji. Robimy od czasów pandemicznych tak naprawdę zaczęłyśmy poza organizacją rad stacjonarnych i spotkań i szkoleń stacjonarnych organizować kursy edukacyjne na naszej platformie www.szkoleniaprogresfery.pl, o której Państwo doskonale wiecie, no bo przez nią zapisywaliście się i pewnie jesteście teraz na niej zalogowani na naszą dzisiejszą pomysłosferę. Na naszej stronie możecie sobie Państwo przeklikać i bardzo zachęcamy. Tak średnio raz na 2-3 miesiące dokonujemy takiej poważnej wymiany tych kursów, które chcemy Wam polecić na dany określony czas oraz tych kursów, które chcemy, aby były dostępne przez te 2-3 miesiące z jakąś specjalną zniżką. One rotują, więc warto je sobie sprawdzać i korzystać z tych okazji i z tych promocji. Po to je wprowadzamy, że może jakiś kurs Wam się szczególnie podoba i można go przy niższym budżecie mieć i sobie zrobić, a dostęp zawsze jest okrągły rok.
Zachęcamy również, żeby zapisać się na nasz newsletter. Co miesiąc wtedy otrzymacie od nas wiadomość mailową, w której zawieramy zarówno takie ciekawostki czy ważne informacje ze świata edukacji, natomiast załączamy też pomysł na obchodzenie jakiegoś nietypowego dnia i tutaj to za każdym razem jest z kartami pracy i dla młodszych, i dla starszych. Dbamy o to, żebyście mieli Państwo wybór. W związku z tym, że my osobiście kochamy gry, to najczęściej jako dodatek do kart pracy jest też jakaś opcja przeprowadzenia jakiejś gry. W tym newsletterze znajdziecie też Państwo zawsze informacje o różnych wydarzeniach, niekoniecznie z Poznania, z całej Polski, takie, które przykuwają naszą uwagę, takie, o których warto przypomnieć albo się zainteresować po raz pierwszy. Ci, którzy jeszcze nie są zapisani, to na dole każdej naszych strony jest taka opcja zapisz się na newsletter. Jako taką ciekawostkę dopowiem, że na przykład w marcu zapraszałam do tego, żeby obchodzić Dzień Wróbla. Jako miłośniczka poezji Gałczyńskiego nie byłam w stanie się powstrzymać, żeby tego dnia akurat nie świętować. O wróbelku, którym jest taką małą ptaszyną, kto z Państwa nie zna tego wiersza, też zachęcam. Karty pracy są i dostępne w naszym newsletterze, chociaż oczywiście też na naszej stronie.
No właśnie, karty pracy. Zapraszamy, żeby rzucić okiem na naszą czytelnię, na której jest coraz więcej kart pracy. Miesiąc w miesiąc powstają kolejne. Są to za każdym razem karty autorskie, stworzone, wymyślone w Progresferze, a więc nie skądś, tylko od nas. Jak sobie spojrzycie Państwo na te zestawy, to mocno tam macie nastawienie na logikę, na matematykę, ale też na takie okazje nietypowe, na przykład Dzień Piegów czy ten Dzień Wróbla, jak również karty na te nietypowe, jako na przykład lokalne patriotki. Mamy już kartę na Powstanie Wielkopolskie, bo dlaczegoż by się nim nie pochwalić?
Co miesiąc też organizujemy dla Państwa bezpłatny webinar. On się odbywa każdorazowo w trzeci poniedziałek miesiąca o godzinie 20. Bardzo krótko, ale że już jest za tydzień, to jednak powiem. Już 20 marca o godzinie 20 spotkamy się w takim temacie Szkoła ponad stereotypami, a może raczej wychowawca ponad stereotypami. Nieprzypadkowo wybrałyśmy ten właśnie miesiąc, jednak w marcu obchodzimy i Dzień Kobiet, i Dzień Mężczyzn i szczerze mówiąc, to patrząc na to, jaki świat obecnie stawia oczekiwania i w jakie role wtłacza i dziewczyny, i chłopaków, Uważamy, że to jest bardzo istotne dla każdego wychowawcy. Zaprosiłyśmy do rozmowy Martę Florkiewicz-Borkowską, którą część z Państwa pewnie zna jako panią Flobo. Ona naprawdę się niesłychanie angażuje w takie sprawy wzmacniające poczucie własnej wartości niezależnie od płci. Nawet jest autorką programu Jesteś ważna, jesteś ważny, chociaż nie tylko. I to od niej będziecie mogli tym razem czerpać inspirację, co z roli wychowawcy możecie zrobić. Wystarczy wejść na Facebooka za tydzień o poniedziałek i po prostu wziąć udział w webinarze.
Wkleiłam Państwu link do wydarzenia na czacie, jakbyście chcieli już sobie teraz kliknąć tam dołącz, zapisz się, wezmę udział, żeby Wam Facebook po prostu przypomniał o tym wydarzeniu. To, co już teraz szybciutko tylko zasygnalizuję, aby trzymać jakiś reżim czasowy, to organizujemy też studia podyplomowe i ten kierunek, który jest naszym nowym dzieckiem, a jest unikatowy na skalę kraju, to jest gry i grywalizacja w edukacji. Drugiego takiego kierunku dla edukatorek, dla edukatorów, dla nauczycielek, nauczycieli nie ma i to robimy. Poza tym, jak Państwo widzicie, inne kierunki w oparciu o autorskie programy warsztatów również prowadzimy. No i już pójdziemy teraz do Progresfery i do tego, co nas czeka. No?
Temat, zakres tematyczny zakładam, że Państwu jest dosyć znany. Jak widzicie, jest on niezwykle szeroki, czyli przechodzimy od takich bardzo konkretnych metod do wykorzystania na różnych przedmiotach i aplikacji, przez techniki, sposoby, treningi, które są do wykorzystania też poza lekcjami, także w sytuacji rozmów z rodzicami czy zajęć indywidualnych z uczniami, którzy potrzebują naszego wsparcia, aż do takiego innowacyjnego podejścia, które pozwoli Wam trochę spojrzeć na to, co pozmieniać całościowo, czy w systemach nauczania, czy w całej szkole. Dzisiaj w sumie głównie skupimy się na technikach, sposobach i na innowacjach, ponieważ mamy dzisiaj 2 godziny. Uznałyśmy, że zmieniamy formę pomysłosfery, aby nie siedzieć całą sobotę, rozbijamy to Państwu na 3 popołudnia, tak żeby było wygodniej z tego skorzystać. Za każdorazowo spotykamy się od 18 do 20. Przerwy między wystąpieniami króciutkie mamy zaplanowane, chociaż przyznaję bez bicia, że za długo tego tam nie będzie czasu, żeby zalać sobie kawę jak najbardziej. I po każdym takim naszym dniu pojawią się dla Państwa materiały, z czasem pojawią się również nagrania. Oczywiście każdy z Was zalogowany na naszej platformie otrzyma zaświadczenie zgodnie z wymogami. Zachęcamy do stałego kontaktu z prowadzącymi, zadawania pytań, szukania odpowiedzi, może inspirowania siebie nawzajem, dorzucania kolejnych linków czy pomysłów, które aktualnie Wam przychodzą do głowy, stwierdzania, czy coś podobnego stosujecie, czy poszliście w innym kierunku i Wam się to sprawdza. Jakby jesteśmy tutaj w takim gronie właśnie po to, żeby czerpać od siebie nawzajem.
Tak, dokładnie. Materiały pod prezentację, które dzisiaj zobaczycie, też jeszcze dzisiaj wieczorkiem po zakończeniu Państwu wrzucę i będziecie mogli je sobie od razu jeszcze dzisiaj przejrzeć.
Na naszej pomysłosferze, jak zawsze, mamy też przewidziane specjalne nagrody i jeżeli chodzi o te nagrody, to na tej pomysłosferze będą to nagrody wyjątkowe. Otóż w ramach projektu Let's Play, który z Progresferą byłyśmy jego liderkami, pomysłodawczyniami i głównymi realizatorkami, w ramach tego projektu powstały trzy niesamowite gry, po jednej grze na każdy z etapów edukacji, czyli mamy grę Dzyń Dzyń podaną do stołu dla klas 1-3, mamy Wild Freak Farm do edukacji przyrodniczej dla klas 4-8 i mamy MatLife, czyli matematykę dla szkół ponadpodstawowych. I osoby, które będą z nami na żywo na Progresferze, rozlosujemy spośród nich zestawy tych gier. Każdy zestaw to są trzy gry łącznie. Zwyciężczyni, zwycięzca będzie mógł sobie postanowić, czy chce jeden komplet złożony z trzech gier tego samego typu, czy na przykład ma ochotę sobie zrobić jakiś miksik, wziąć sobie jakieś jedno dzyń-dzynie i dwa Wild Freak Farmy, albo w ogóle po jednej każdego rodzaju. Tutaj się skontaktujemy i po prostu poprosimy o decyzję. Jak widzicie, te gry są fantastycznie wydane, chociaż, żeby też było jasne, gry są dostępne bezpłatnie do samodzielnego wydruku, więc to, co jest tym ogromnym bonusem, to to, że one są pięknie po prostu wydane, a jeżeli ktoś z Państwa ma już ochotę szybciej, już teraz, już teraz, teraz, to można sobie te gry też znaleźć. Ja za chwileczkę Państwu może podam link, gdzie te gry są.
I też w ramach drobnego upominku do końca praktycznie marca wszyscy, którzy biorą udział w Pomysłosferze, na kod rabatowy Pomysłosfera mogą kupić pakiety kursów z 25% zniżką. Sam pakiet kursowy już powoduje, że kursy są w niższej cenie, a dodatkowa zniżka naprawdę oszczędza cię łącznie 60 prawie procent. Zachęcam, żeby posłuchać, szczególnie posprawdzać, która tematyka i które kierunki Państwa interesują i może taki pakiet będzie dla Was rozwiązaniem. Jest pakiet 5, 10, 15, także można sobie też wybrać zakres. Pakiet dotyczy oczywiście również webinarów, które dopiero się odbędą, czy webinarów na żywo, nie tylko kursów, które już stoją. No i to tyle z naszej strony wstępu, bo już widzę, że mamy minutę opóźnienia, jak to my. W związku z tym mamy niezwykłą przyjemność zaprosić Państwa na pierwszy warsztat, wystąpienie.